Siema, siema, trochę gadania tym razem. E, więcej gadania, w ogóle grania, że tak powiem. Nie mniej grania, tylko w ogóle nie będę grał. E, no i tak. E, właściwie to mogłem nakręcić z samą kamerką, bo tutaj tylko może pokażę, że e, widać, jak mało gram, nie? Zacząłem grać ruskimi i troszkę za poradą e, widza z YouTube zacząłem robić brytyjskie, tylko że... Czekajcie, nie, to w ruskich jest taki głupi bombowiec. Do dupy. Muszę go zmienić. E, już lepszy będzie e, ten B B. Dużo lepszy. Muszę przeszkolić. E, bo... Czekajcie, kurde, co ja zrobiłem? B B. B B to jest, który to jest szturmowy, tak? Ja bym sobie wziął... Ee... A, dobra. S U dwa bym wziął. Pomyliło mi się. Widzicie, jaki mądry jestem. S U dwa. Znowu muszę przeszkolić. Trochę kasy marnuję. No, ale nie o to chodzi. Ja chciałem powiedzieć, że tak. Yy, słuchajcie, filmów mało powstaje, bo yy, zależy to od mojego samopoczucia. A samopoczucie zależy od y, pogody, y, bo jak ludzie nie wiedzą, ja jestem straszliw, straszny meteopata. I widzicie, jaka pogoda jest. Grudzień, styczeń. No w styczniu było fajnie. Od stycznia to mi się zaczęły takie fajne dni. Chyba biometr był bardzo dobry, ale jak jest biometr gorszy, albo w ogóle do dupy, no to ja się czuję albo gorzej, albo do dupy. Zawsze jak pogoda jest gorsza, no to ja się czuję gorzej po prostu. E, no i e, od tego zależy, a poza tym, no słuchajcie, ja te filmy kręcę e, dla... Oczywiście dla was, ale, ale, ale zawsze kręciłem je tak dla przyjemności, dla siebie, bo lubię to robić. Nie robiłem to, żeby sobie nakręcić specjalnie dużo widzów, ani żeby zarobić kasę na YouTube. Rzeczywiście jest zarabianie, ale <laughs> śmieszne pieniądze są, naprawdę. cztery albo siedem euro miesięcznie, a uzbierać trzeba siedemdziesiąt, żeby cokolwiek wypłacić. Naprawdę, w ciągu tego całego nagrywania nie uzbierałem jeszcze tych siedemdziesięciu euro. A nie wiem, czy mam nawet połowę uzbieraną. No i e, tak e, malutko. No. Poza tym ostatnio W zeszłym tygodniu zapisałem się na kurs wózków widłowych, więc troszkę mniej czasu też. Chociaż w tej chwili jest zaraz sobota, jutro niedziela, w niedzielę wrzucę ten filmik. Co prawda pierwszy, dru-, drugą jazdę wózkiem to mam dopiero w czwartek, w piątek, dwa dni pod rząd, więc, więc trochę luzu. No ale pouczyć się trzeba też troszkę teorii, którą tam dostałem. No i e, poza tym nigdy nie byłem jakimś graczem takim pro. Właśnie e, na moim kanale nigdy nie uczcie się grać, bo ja po prostu jestem graczem przeciętnym albo po prostu poniżej przeciętnej. Mm, są gracze dużo lepsi, bo już widziałem e, kanał na YouTube e, człowieka, który gra w War Thunder, e, dużo lepiej mu to idzie. Ja nawet właśnie e, muszę sobie jeszcze jego filmiki obejrzeć, może, może opisał, e, o co chodzi z tymi klapami, bo no akurat bombowcem to nie, ale takim lagiem albo takim L szesnaście. E, jakieś klapy się tutaj kurczę włącza, czy opuszcza, podnosi czy coś i on jest zdolny do lepszego manewrowania w czasie bitwy. Zresztą z tym celowaniem idzie w ogóle słabo, no nie wiem, albo skilla musiałbym poprawić, albo po prostu e, nauczyć się grać. No. No a zresztą trzeci poziom tego, trzeci poziom tego, e, tutaj e, troszkę amery-, amerykańskimi grałem, może dwa razy. E, słabo mi to poszło. Aha, ruskimi, ruskimi, słuchajcie, gram, grałem na początku dlatego, no bo słuchajcie, grę zrobili Rosjanie, no to chyba, yy, z, tak z, chyba z, z sentymentu chyba zrobili te samoloty dobrze, nie? Chociaż bardzo dziwne, ja się z filmiku dowiedziałem, bo nie grałem Japońcami wcale. Japońce podobno są bardzo zwrotne, a w World of Warplanes są bardzo niezwrotne, do dupy. No. E, no i co jeszcze? No oczywiście mm, e, nie wypada dużo grać, bo rodzice jeszcze patrzą na mnie krzywym okiem. Mówią, że jestem leń i, i tylko bym grał, więc troszkę trzeba mniej grać. No a <laughs> co do lenistwa, to e, moi rodzice mają szczyt lenistwa pod pewnym względem. Zawsze jak przychodzą do domu, to się dobijają do drzwi. No ale bez sensu. Jak się idzie do, wchodzi do własnego domu, to się bierze kluczyki. I kluczykami się otwiera, nie? A moi rodzice jak wiedzą, że ja jestem w domu, no to się dobijają, walą w drzwi, walą w okno, żebym otworzył. Eee, no takie trochę głupie, no. Ja zawsze wchodzę do domu, a wiem, że nawet, że obydwoje rodzice są w domu, to ja po prostu już kluczyk mam w ręce i sobie otwieram. Przecież do własnego auta kluczykiem wchodzę, do własnego domu wchodzę kluczykiem, nie muszę e, walić po drzwiach i czekać bez sensu, nie? Takie głupie. E, więc e, z filmiku e, Na YouTube właśnie dowiedziałem się, że Japońcy są zwrotne, ale takie trochę małe i mało odporne i słaby armor, ale, ale właśnie może sobie nimi będę latał, bo jeśli są zwrotne, to właśnie mi bardzo pasuje. No i tak. Swędzi mnie nos. Zawsze, zawsze mnie swędzi. Aha. Właśnie. A jeszcze e, macie szczęście, że nie kicham podczas filmów, a ja taki kichacz jestem. <laughs> Ojejku, jejku. No dobra. Wyszedł trochę vlog. E, trochę, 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 trochę gry, chociaż w garażu. No i tak. Hmm. <laughs> Słuchajcie, wyobraźcie sobie, że e, przez pierwszy tydzień grania, albo nawet dłużej, nie wiedziałem nawet, że jest takie coś, o. Że jest, że jest to, nie? Że można, że można sobie badać załogę. I grałem, miałem tutaj tych punktów trochę, a w ogóle nie miałem niezbadane, zbana, zbadanej załogi na samolotach, nie? O, tutaj, co jest L szesnaście Type dwa, sobie wezmę na celność strzału. No więcej. I też, a długo, długo, e, znaczy gdzieś z półtora dnia też nie wiedziałem e, i, i zawsze jak wchodziłem tutaj do zakładki tego szkolenia, nie? To po prostu nie zauważyłem, że są te zakładki, to, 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 to i zawsze na tej se szkoliłem tylko. <laughs> Zrozumiecie. Tylko szkoliłem zakładkę. Ale już później oczywiście tego laga już widzicie sobie kupiłem przez pośrednie szkolenie i sobie tutaj ulepszyłem to. Hmm, tutaj sobie wezmę wytrzymałość, może zwiększę, bo tylko to jest. No i tak. Żeby filmik nie był przydługi, nie wiem, na noc chyba puszczę konwertowanie, komputer sobie zostawię włączony, a jutro rano wrzucę, także tak powiem, ogłoszenia parafialne trochę na vlog jakby w garażu. No i tyle. No. Jak widzicie, widzów mam nieco ponad sześćset, a niektórzy e, tak długo kanał jak trzymają, to by mieli tych widzów już może e, z dwa tysiące, trzy tysiące, sześć tysięcy, a ja po prostu tego specjalnie nie podkręcam, bo ja to robię tylko dla siebie, nie dla jakichś profitów. Profity lepiej wy-, wyczerpywać z pracy, mi się wydaje, <laughs> której nie mam, tak. Ale to właśnie robię kurs wózków widłowych, żeby, żeby, żeby może jakąś pracę zdobyć, nie? No, no to pozdrawiam, tym razem kończę. Tymczasem kończę miało być. I do zobaczenia na następnym razem, mam nadzieję, na polu bitwy. Na razie biometr jest taki bardzo słaby. Dzisiaj, jak wstałem rano, dzisiaj właściwie to nie wstałem rano, tylko się wyczołgałem z łóżka. Taki biometr do, do bani, że, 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 że cały dzień się czuję tak, że grałem chyba tylko trzy bitwy w, w War Thunder, nie? Co normalnie sobie zagram chociaż dziesięć, chociaż czasami może więcej.
E, leżałem e, w, przy biurku dzisiaj pół dnia, dopiero po, po, po późnym popołudniem zacząłem się jakoś czuć, e, ale to tak przeciętnie i dosyć słabo. No. Zresztą jak jest tak, jak się tak czuję, to też gorzej gram, nie? I w ogóle nic nie zeszczelę i tylko się denerwuję i no i tak wychodzę z, z gry, bo no bo kurczę, jak nie poszło, no to raczej gorzej się człowiek, jeszcze gorzej później idzie. No dobra, kończę i tymczasem, no. Tutaj patrzę w dół, bo ja sobie naciskam na klawiaturze i żeby trafić dobrze, to właśnie no. Zawsze spojrzę w dół. Siema!